A to jest ta miejscowość, do której dotarliśmy w nocy. Miejsce bardzo przyjemne. Szczególnie to miejsce. Mogę zobaczyć to koło. Czy to jest pod wpływem wody, czy gdzieś tam z tyłu jest silnik zamontowany, tak jak często w tego typu akcjach jest to robione. Może woda nie. Pracujemy. Koło młyńskie. Kiedyś w taki sposób jest jakaś elektryczność, ale chyba to tylko dotyczy wody, żeby ta woda wpadała. Bo jakoś musi być tłoczona na tą górę woda. O właśnie, tutaj jest tłoczona, ale samo koło pracuje sobie. I to jest właśnie... Warto z takich rzeczy korzystać, ale podejrzewam, że Greta, czy jak ona się tam nazywa, ta od tego klimatu, nawet o tym nie pomyśli, bo te swoje ciuchy, które nosi, wskazują na to, że kupuje je w supermarketach. Ale zostawmy Gretę. My jesteśmy w Stanach, w pięknym miejscu. O właśnie, wchodzimy. Hello. I mamy dzień bardzo ładny. Zupełnie inny charakter miejsca. A to są właściciele. Zbyszek robi zakupy. Tutaj jest kawa. No i w dzień. Inaczej, inaczej, inaczej. O, takie wnętrze mi się bardzo podoba. Przestrzenne. Tu ma charakter ten dom. A tam na górze jest też. Okej.
Chwila, kupię ci parę magnesów.
Kupisz mi parę magnesów. Ty najpierw idź.
Mogę tylko cieszyć się, że jestem w takim ładnym miejscu. Zbychu, wybrałeś bardzo dobry hotel z ładnym widokiem. A Zbychu wczoraj tutaj siedział przy fortepianie i grał przy tym ładnym fortepianie. Taka górska opowieść. W stylu amerykańskim oczywiście. Z dużą przestrzenią. Mogę tylko polecić. A my zaraz jedziemy oglądać te wielkie drzewa i będziemy wspinać się, szukać najstarszego drzewa. To najstarsze drzewo jak się nazywa?
Chyba generał Sherman, ale my
Ale my do generała Shermana nie dojdziemy.
będziemy oglądać gry.
My będziemy grizzly oglądać drzewo. Generał Sherman zginął w dziwnych okolicznościach w 1945 roku. I nikt nie wie do końca, w jaki sposób zginął generał Sherman. A był? A nie, przepraszam, to nie generał Sherman. Pomyliłem się. To generał Patton zginął, a generał Sherman to jest ten generał, który walczył jeszcze w czasach wojny chyba secesyjnej, nie pamiętam, ale to są nie te czasy. Pomyliłem z generałem Pattonem. To on zginął w dziwnych okolicznościach w 1945 roku.